Mam małą prośbę do rodziców, y, którzy oglądają, śledzą y, mój kanał y, i którzy mają dzieci nastoletnie lub nawet trochę starsze. Słuchajcie, oni też pewnie są na TikTokach, Instagramach i tak dalej. Podsuńcie proszę im y, mój profil. Dlate, dlaczego? Dlatego, że będę chciał na tym profilu zachęcać młodych do zainteresowania się ogólnie rozwiązaniami sztucznej inteligencji, rozwiązaniami agentów, którzy za chwilę będą wszędzie, agentów A I, ale również chciałbym dla młodych uruchomić jak gdyby taki program, gdzie będą mogli rozpocząć pracę ze sztuczną inteligencją całkowicie za darmo, swój pierwszy jak gdyby uzyskać dochód pasywny, ponieważ to, co młodzi mają najcenniejszego, to czas i mogą ten czas świetnie spożytkować na pogłębianie wiedzy, na pozyskiwanie nowych kontaktów przez internet. Mogą robić zimne telefony, wysyłać maile, zachęcać ludzi, pisać na profilach, na Instagramie, na Facebooku, do różnych firm, proponować im agentów i z tego będą mieli prowizję. Podzielimy się po połowie tymi wszystkimi zyskami, które wypracują agenci z tytułu miesięcznej opłaty od klienta. Tak więc to jest świetne rozwiązanie, także dla młodych, żeby sobie wypracować bez inwestycji, tylko poświęcając swój wolny czas, swoją energię, już stałe, niemałe dochody, ponieważ na razie mamy błękitny ocean, czyli nie ma żadnej konkurencji. Ale uwierzcie mi, za rok, za dwa ten rynek będzie wyglądał zupełnie inaczej. Będzie ogromny popyt na tego typu rozwiązania agentów A I. Tak więc to jest idealny moment, żeby młodzi w to weszli i się tym tematem zainteresowali. Tak więc proszę, zachęćcie ich, żeby subskrybowali ten kanał, bo będę na tym kanale coraz więcej o tym mówił, pokazywał i będziemy tworzyć społeczność, która będzie chciała się rozwijać w tym temacie. Będziemy tworzyć nową wartość na rynku w Polsce. Trzymajcie się.